Cześć! Egipt to jeden z najpopularniejszych kierunków wakacyjnych, który przyciąga turystów z całego świata. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam trzy najpopularniejsze kurorty w Egipcie. Oglądajcie do końca i wybierzcie swój wymarzony kierunek. Na pierwszym miejscu mamy Hurghadę, najbardziej znany kurort nad Morzem Czerwonym. To miejsce, które łączy piękne plaże, luksusowe hotele i bogate życie nocne. Hurghada jest idealnym wyborem dla rodzin z dziećmi oraz dla osób szukających różnorodnych atrakcji. W okolicy można spróbować sportów wodnych, takich jak nurkowanie czy snorkeling, lub wybrać się na pustynną wyprawę na kładach. Hurghada oferuje także duży wybór restauracji, bazarów i centrów handlowych, co sprawia, że każdy znajdzie tu coś dla siebie. Drugim miejscem na naszej liście jest Marsa Alam, spokojniejszy i bardziej kameralny kurort, który zachwyca naturalnym pięknem. To idealne miejsce dla tych, którzy chcą odpocząć od zgiełku i cieszyć się dziewiczą przyrodą. Marsa Alam słynie z jednych z najlepszych miejsc do nurkowania w Egipcie. To także jedno z niewielu miejsc, gdzie można spotkać żółwie morskie i diugonie w ich naturalnym środowisku. Jeśli szukasz egzotycznej, spokojnej atmosfery, Marsa Alam to idealny wybór. Na trzecim miejscu mamy Sharm El Sheikh, kurort znany z luksusowych hoteli, pięknych plaż i niesamowitych raf koralowych. To miasto, które nigdy nie zasypia i oferuje wiele atrakcji zarówno dla rodzin, jak i dla miłośników nocnego życia. Sharm El Sheikh to świetny kierunek na wycieczkę na górę Synaj i odwiedzić klasztor Świętej Katarzyny. To idealne miejsce dla tych, którzy szukają zarówno wypoczynku, jak i aktywnych atrakcji. To były trzy najpopularniejsze kierunki na wakacje w Egipcie. Jeśli chcesz odwiedzić Egipt, to najlepsze oferty wakacji znajdziesz na wakajki kropka net. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.